Siemanko ziomeczki, z tej strony oczywiście Cabanek. No i w dzisiejszym filmie poudajemy sobie właśnie takiego tutaj bota. Zobaczymy, jak inni ludzie będą na nas reagowali. No i po prostu zagramy sobie kilka giereczek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Ale zanim jeszcze przejdziemy, to polecam tutaj w sklepie z przedmiotami kliknąć taką zakładkę Wesprzyj twórcę, no i wpisać kodzik Cabanek. Dobra, to ja już może nie przedłużam i chodźmy do giereczki. Dobra, na pierwszą miejscówkę wybrałem sobie zalew zastoju. Może tutaj uda nam się kogoś strollować. Zobaczymy, w ogóle wziąłem jakiś plecak taki typowy pod bota i lotnię, żeby myśleli, że nie jestem jakimś spoceńcem. Tylko po prostu sobie wziąłem taką randomową lotnię i plecaczek. Dobra. Pamiętajcie, nie, my tutaj tylko bot. Hop, hop. My nawet chodzić nie umiemy. Hop, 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 hop. Ajajajajaj. Już się typ troszkę strollował. Zaczął, nie strzelał do nas przez chwilę. Dobra, to może teraz sobie polecimy na słone strzechy. Tutaj troszkę więcej ludzi poleci. Widzę jakichś trzech typeczków, nawet czterech, dobra. Trochę ludzi będzie do potrolowania. Polecimy sobie może tutaj na domek. O, widzę, że tu jest już skrzynka jakaś. To będę mógł przynajmniej czymś pomisować. Dobra, jeszcze będzie potka do wypicia. Dobra, już ją podniosłem. Dobra, jest i pompa, dobra. Nie jest źle, dobra, wypiję tą potkę na początek. Żeby mieć trochę kewa, jak zaczną do mnie strzelać. Dobra, i teraz udajemy bota. Tutaj sobie tak trochę pobiegam jak bot. Nie, nie strzelaj do mnie. Ja jestem tylko botem. Spokojnie. Nie strzelajcie do mnie, ja jestem botem. O, jakiś gościu się patrzy na nas. Ała, dostałem snajpę. Nie. Dobra, ale przez chwilę do mnie nie strzelali. Dobra, powiem tak. Życie bota nie jest wcale takie łatwe. Bardzo łatwo umiera. Nikt go nie szanuje. Naprawdę nie polecam być botem w tej grze. Polecę na ten domek. O, nawet mamy skrzynkę. Super. Ale widzicie, bot ma nawet szczęścia trochę. Dobra. Są potki, to ja sobie je wypiję, żeby mieć trochę więcej kewa. Żeby jak ktoś do nas będzie strzelał, to po prostu żebym miał trochę shieldków. Dobra. O, dobra, weźmiemy pistolet i będziemy misować. Dobra, już mam pomysł. Dobra, idziemy, uwaga. I jesteśmy botem. Nie, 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 nie. Typie, typie, ja bota udaję.
Typie, nie zabijaj nas od razu. Słyszysz? My tu bota udajemy. Rozumiesz? Bot. Jesteś botem, jesteśmy, rozumiesz? Dobra. Cicho. Cicho. Bot też tak potrafi czasami. Dobra, może na tej miejscówce znajdziemy swojego przyjaciela bota. Bo na innych miejscówkach wszyscy są zbyt spoceni. A my tutaj mamy być tylko normalnym bocikiem, który sobie tylko skacze i nikogo nie zabija. Tylko family friendly content bocik. Dobra. Polecę tutaj. Dobra, będę miał MK. Jest jakiś typ tu. Dobra, ja już go, ja jestem tylko bocikiem. Nie mogę go nawet dotykać. O, tu jest kolejny typ. Dobra. Tylko tamten typ będzie miał pompę. Tamten. Chyba że ma już, bo nie wziął tamtej. Dobra, my, słuchajcie, jesteśmy tylko zwykłym bocikiem. Nikogo nie zaczepiamy. Dobra, w tej grze po prostu bota się udawać nie da. Ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie tutaj 40 łapeczek w górę. Robię może kolejny challenge w Fortnite. Oczywiście, jak ktoś jest nowy, to może zostawić subika. No i niestety, no. Tym bocikiem się nie da być. Cześć.